Witajcie. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w BioShock.
The door to Poseidon Plaza is now open to you, my moth.
Dobrze. Bardzo mnie to cieszy. W poprzednim odcinku chyba nie mogłem ten, tutaj wejść. A może i tutaj byłem. Nie wiem. Nagrywałem go jakiś czas temu. Na podorędziu widzę. Mam jakąś kusz, kuszę. Jest drugiego maja. Mam nadzieję, że wszyscy wypoczywacie, odpoczywacie, a ja będę zabierał się za niejaką sesję zdjęciową. O kurwa mać! Za niejaką sesję zdjęciową dla tego szaleńca. Sprawdźmy tylko, co mamy na, na stanie, jeśli chodzi o bronię. Kurwa. To jest to. To jest, słuchajcie, to. Te wieżyczki, które nie dają szansy najmniejszej na to, by móc się przed nim jakkolwiek obronić. Nie jest to łatwe. Nie jest łatwa walka z tym ustrojstwem. Znaleźliśmy ciasteczko. No a teraz będziemy musieli jakoś hmm, spróbować chociaż zadziałać przeciwko temu. A, to moja mina, tak? Którą niechybnie rzuciłem, a teraz straciłem życie na rzecz tej zasranej wieżyczki, których naprawdę nienawidzę.
Draw back the curtain.
Czyli tutaj mam dojść, tak? Wejść. No ale ja bym jednak wolał jeszcze zneutralizować te wieżyczki. Czyli z tego już korzystaliśmy, tak? No to, no to wygląda.
Rapture's most beloved
Dobra, idziemy do Posejdona, nie będziemy się naciągać.
his great
Nie będziemy...
songs of joy.
Nie będę przedłużał odcinka w nieskończoność. No, chyba zmarzniemy. Zamarznięty.
I can see your breath.
Nic dziwnego, jest tutaj zimno, więc nie ma się czemu dziwić. Odsłuchajmy nagranie, które znaleźliśmy.
The other saps you tossed in this meat locker all panicked like rabbits. I just watched and waited. And when they started to kick, I started to scavenge. Made myself a little splicer cocktail, I did. You can't come in from the cold, then you gotta grow ice over your heart. And the Iceman cometh, Sander, baby. The Iceman fucking cometh.
No, czyżby jakiś władca lodu? No proszę bardzo, chyba mamy. Mamy go na widoku. Apteczka, której nie mogę... Kurwa, co jest?
Guess the old grape finally sent someone. Son of a bitch left me to freeze. Oh, I've got a pose all picked out for you.
Kolejny popapraniec. A to jego, jak się domyślam, dzieła. Miałem być jednym z nich. No, dlaczego nie mogę tego... Aha, okej, dobra. No i jesteśmy w ciemnej...
This'll be better to hear that.
Masz tu. Jakby tak zrobić ci zdjęcie. Co nam to? Nieco ognia.
That was bracing.
Co by na to?
Take a photo of him and place it in the quadtych. <laughs> I'm feeling full, like an expectant mama.
Przydałby się tutaj bank genów, czy to, to drugie, już nie pamiętam tak na, na dobrą sprawę, o co chodzi. To, które mogę żonglować sobie swoimi nadprzyrodzonymi siłami. Tonik bojowy pole mrozu. Został wrogów na lodzie dzięki polu mrozu. Ja bym sobie wymienił na... Proszę bardzo.
Yes! Now put the picture in the frame. Let's see what we've got here.
Niestety pusto. Chciałbym sobie użyć ognia, prawda? Rozmrażacza, by móc wyciągnąć tę apteczkę. I jak się domyślam, A może by tak dało radę zbić ten lód? No niestety chyba. Chyba nie. Tego też tutaj nie otworzymy. Ale jedno jest pewne. Mamy kolejne zdjęcie. Kosz jest pusty. Niepokojące światło, rozbłyski.
I'm really cross when you're alone. I just want some company.
Nie krzycz.
Warning you for the last time!
Spróbowałbym znaleźć ten bank genów, ale niestety. Najpierw... O, jeszcze, jeszcze mi tego brakowało. Wiesz dobrze, że nie jestem twoim wrogiem. A walka z tobą teraz na moim, moim stanie co najmniej się nie opłaca, więc na mnie ręki, drogi tatusiu, nie, pod, nie podnoś. Spokój się. Słuchajcie, a teraz zrobię mu jeszcze zdjęcie, bo nie wiem, czy w swoim zbiorze mam taką postać. Najwidoczniej nie. Proszę bardzo. A jeszcze jedno do kolekcji. A jakby tak zrobić zdjęcie siostr- samej siostrzyczki. Proszę bardzo. Zawsze coś. Nie atakuj mnie, człowieku, bo naprawdę nie jestem ci wrogiem. Musimy teraz tylko ułożyć zdjęcie, które miejsce wybieramy. Może to.
It's coming together, <laughs> yes. But there will always be doubters. You don't doubt me. I could never stomach doubters.
No tutaj były te wieżyczki, prawda? Ale dokąd teraz mam się udać, mój drogi? Wskaż mi, drogi psychopato, drogę. Może jeszcze znajdziemy ten bank genów przy okazji?
Dobry. Tradycyjny sposób, w jaki mieliśmy okazję zabijać pierwsze genofagi. Pozbyłem się tego tutaj.
Baby, you told.
O Jezus, właśnie. No właśnie. Chodźmy w tym kierunku. Może coś ciekawego uda nam się tutaj znaleźć. Na razie gra nie podpowiada nam, dokąd mamy zmierzać. Ale ja bym chciał właśnie użyć jeszcze tego banku genów. Ja pierdolę. A przy okazji nie chciałbym stracić w czasie tych poszukiwań życia. Byłoby miło. Naprawdę już zaczynają działać mi, słuchajcie, na nerwy. Samonaprowadzający, minia zbliżeniowa, no to może użyjmy tego. Ja wiem, że one mogą, mogłyby przydać mi się jako towarzysze broni, ale, no ale niestety mamy dzięki temu, słuchajcie, amunicję, a teraz spróbuję włamać się do włamać się do tego sejfu, choć poziom jest nieco wysoki. No nic, kto nie ryzykuje szampana, nie pije. Rewelacja. Jeszcze raz. Nie poddajemy się. Nie, to, to nie ma sensu, słuchajcie. W ogóle nie czuję się na siłach, żeby, żeby dokonać włamu. Zażyjmy sobie apteczkę, zmarnujmy ją i chodźmy dalej. Nic ciekawego nie możemy wykupić. A ja nadal tęsknię za jakimś bankiem genów, bo chciałbym pozyskać tą apteczkę, którą widzieliśmy w tamtym pomieszczeniu, zawartej w tej chłodni, prawda? No nic. Jeśli uda mi się takowy znaleźć, to do was, słuchajcie, wrócę. Słuchajcie, nie udało mi się znaleźć tego banku genów, ale w nagrodę pocieszenia zdobyłem nieco amunicji, jak widzicie, do karabinu. Zjadłem nieco ciasteczek, które znalazłem tutaj wokół hali tej koncertowej, teatralnej. I dzięki temu mam więcej życia, jak i Ewy.
Wydaje mi się, że mam iść tutaj. Możemy jeszcze sprawdzić. Zabij Silasa Cobba. Cobb lubi się kręcić w okolicy sklepu Muzyka Rapture w górnej części placu Posejdona. Czyli, jak rozumiem, mamy jechać do góry, a ja jadę w dół. Co jest jakimś z lekka nieporozumieniem. Nie rozumiem tylko jednego, dlaczego w takim wypadku nie pokazuje mi, słuchajcie, strzałka.
<laughs> Who needs to make it on Friday?
Dlaczego strzałka nie pokazuje mi kierunku, w którym mam się mam się poruszać, prawda? To jest dla mnie nieco, nieco dziwne. Tutaj już byliśmy, przecież. Cała ta lokacja jest mi bardzo dobrze znana. Aż za dobrze, bym powiedział. Spróbujmy. O, proszę bardzo. Zamieńmy sobie właśnie na spopielenie. I myślę, że to będzie, to będzie wszystko. No rzeczywiście. Dzięki tym, dzięki tym zdjęciom. No nie. Dzięki tym zdjęciom, które zrobiłem, mam większą siłę rażenia, jeśli chodzi o klucz. I na takie zwykłe genofagi zdaje, zdaje się być to bardzo dobre rozwiązanie. Tutaj nie będziesz chciał mnie wpuścić, jak rozumiem, tak? Więc od tak sobie tutaj nie wejdę, ale jakby tak... No ktoś tam stoi, ewidentnie. Amunicję zawsze warto sobie podnieść. Jak ja mam się tam dostać? To jest ciekawe. Ja myślę, że jest to w jakiś sposób możliwe, że jest to do zrobienia. Pytanie tylko w jaki sposób. Tutaj wyraźnie odbija się cień jakiegoś Jakiejś postaci. Ale chodźmy, słuchajcie, dalej. Słuchajcie, chodźmy dalej, a ja nadal będę szukał. Nadal będę szukał drogi do zabicia niejakiego Silasa Cobba. Bo nie mam, nie mam tej strzałki. Słuchajcie, ja sobie zobaczę w menu. Może tam coś mi się wyłączyło. Może jest taka opcja, by wyłączyć to, tą strzałkę. Opcja dla zaawansowanych graczy, ja do takich nie należę. Zaraz do was, słuchajcie, wrócę. No niestety ta strzał, tą strzałkę można wyłączyć, ale niestety jest ona cały czas włączona rzekomo. Tak twierdzi gra. Więc to ja robię coś nie tak. Czegoś chyba nie zrozumiałem. I w tym jest problem. No ale nic, nie będę przedłużał. Jak znajdę rozwiązanie tej patowej sytuacji, to ponownie do was, słuchajcie, wrócę. No nic, słuchajcie, wróciłem się do tego zamarzniętego tunelu celem odmrożenia sobie noska i odmrożenia tego, co mamy w tej oto górze lodu. A więc amunicję do kuszy. O, proszę bardzo. W zasadzie to nawet nie spodziewałem się, że to, że to zadziała, ale to może będzie jakaś wskazówka. Mamy zabić jeszcze jakiegoś Hektora. Zerknąłem tutaj na podpowiedź. Wiele rzeczy topnieje, ale to chyba na nic, słuchajcie. Ale rozejrzę się jeszcze w tej chłodni, nazwijmy to. Proszę bardzo. To jest wyjście. I tutaj mamy dostać się do jakiegoś sklepu muzycznego, to tam mamy szukać naszego kolejnego, naszą kolejną ofiarę, można tak to, myślę, nazwać. I chyba nadszedł ten czas. Nie czuję się tutaj zbyt pewnie. Nic dziwnego, bo oto mamy te harlekiny, czy jak to tam. Jak zwał, tak zwał. Najważniejsze, że jesteśmy tu, gdzie mamy być. Nazwijmy to.
I'm a star, not you!
Teraz ci się przeładowywać zachciało.
Getting to the best bit!
Słuchajcie, może, może to jest dziwne, ale czuję się bardziej pewnie, kiedy dzierżę w ręku klucz. No i jest to bardziej ekonomiczne, nie tracę wtedy nabojów. A zabić zabijam szybko i sprawnie. O jest. O tego nie przemyślałem, muszę przyznać. Dlatego spra- postaram się uciec, ale to chyba daremny, daremny trud. Swoje muszę niestety odczekać i odeprzeć atak dronów do złudzenia przypominających przeciwników z Half-Life'a dwa. Kto grał, ten wie. Ja niedawno skończyłem. Jestem. Skończyłem po raz pierwszy oczywiście. Jestem pod niemałym wrażeniem. Muszę, muszę przyznać. Okej, udało się. Jako tako. Teraz chodźmy. Może uda nam się znaleźć i zneutralizować. Wypełnić powierzoną nam przez tego psychopatę misję.
Don't fucking judge me! Don't run!
Nie mam zamiaru cię osądzać. Nie martw się. Mam zamiar tylko znaleźć tego Hektora bądź kolejnego jegomościa, który ma być moją ofiarą. Uwaga, przeciek. Za każdym razem, gdy przychodzi mi obserwować, jak wygląda Rapture, jego, nazwijmy to, ulicę, zawsze muszę, muszę się zatrzymać, przystanąć na krótką chwilę. Dobrze, może w tym nagraniu uda nam się Poznać kod.
The good people of Rapture didn't sign up to see us government types shutting down shops, killing their owners, even with a ponce like Fontaine. But he brung it upon himself. Instead of copping it on the chin, bugger gets it into his head that he's gonna go down guns blazing. Who does he think he is? John bloody Wayne? We can get on top of this. We can. Here's what we do. We find Fontaine's will and make what was his go to where it was intended, and not into the pockets of us that put him into the ground.
No dobrze. Ja tam nie, nie wnikam. Niestety kodu nie poznaliśmy. Mamy za to zastrzyk Ewy. Ja bym mógł spróbować się włamać, ale poszperajmy. Poszperajmy jeszcze po okolicy. Może akurat nie uda nam się poznać ten kod. No nie chciałbym się tutaj włamywać. Chociaż w zasadzie nawet nie ma nie ma ku temu żadnej przesłanki. Tych cygar też nie, nie zamierzam palić. Tu jest atrium, z którego przyszliśmy. Tutaj również nie mamy powodu wchodzić.
I'm sorry. Let me try again.
Odejść z linii strzału. Nie chciałbym zrobić ci krzywdy. Udało się. Ale słuchajcie, tam jest jakieś wejście, prawda? Znaczy, jest ściana. Nie tyle wejście, co ściana, za którą kryli, kryły się te genofagi. Wybuchowy śrut, proszę bardzo. Czy mamy coś jeszcze w tym pomieszczeniu? Coś ciekawego. No z tej perspektywy się o tym nie dowiem, ty się nie denerwuj. Nie jestem twoim wrogiem. Zajrzyjmy jeszcze. Słuchajcie, może tutaj.
Hey, fella, don't you want to take a walk with me?
No niestety pre- przez szybę to nie działa. Kolejne pułapki. I czybyś, czyżbyśmy zbliżali się do starcia z kolejnym
Gone to hell.
Z kolejną ofiarą. Proszę bardzo, uda nam, nam się wygrać nawet. Ale to przecież kosztuje dziesięć dolarów, a ja najlepsze. Gram sobie jakby. Nie wiem, co dokładnie tutaj zaszło. Dlaczego wokół ich głów pojawiają się te czerwone aureole, ale może nie wnikajmy. Mógłbym co prawda zhakować tego latającego bączka, ale w ferworze walki. W ferworze walki tego po prostu nie zrobiłem. Wódki pić nie zamierzam. A tutaj była gdzieś przecież wieżyczka, która... A przynajmniej tak mi się wydaje. Wieżyczka, która pozbawiła życia tego genofaga, który leży tutaj, jak i tutaj. Tego jeszcze nie przeszukaliśmy. Ja myślę, że w tym odcinku już niestety nie będzie dane nam, dane nam zająć się kolejnymi ofiarami tego zwyrodnialca. Ale odsłuchajmy sobie nagranie w nadziei, że znajdziemy kod.
Fontaine knew our blokes were coming. We were done over. Them splicers come screaming out the woodwork, burping fire, spitting ice. Demons out of the Bible they were. I never seen nothing like it. It wasn't a business he was building. It was an army.
No niestety, ale nie. To tylko jakieś dywagacje kolejnego rozczarowanego mieszkańca podwodnej metropolii. I znowu znajdujemy się na placu Posejdona.
Have you heard what's going on down at Apollo?
Tutaj również nie możemy się dostać.
Caging.
Ja sam, słuchajcie, nie do końca wiem, gdzie mam się teraz dostać. Ale poszukiwaniami tych dwóch jegomości, chociaż poczekajcie jeszcze, zerknę tutaj. Alkohole Sinclaira, proszę bardzo. Ja może by tak.
Czy ja mam zabić Sinclaira? Nie. Mamy zabić pana Cobba. Sinclair to przecież zupełnie ktoś inny. Mamy tu mnóstwo alkoholi. Sinclair to przecież nasz główny wróg, jak ma nasz zleceniodawca póki co. Prawda? Ale chodźmy dalej. No tutaj nigdzie nie będziemy mogli przejść. Więc myślę, że na tym zakończymy ten odcinek nakreślony poszukiwaniami, jak i błądzeniem w tej wewte. Jeden wróg za nami, jeszcze dwóch. Za pooglądanie tego odcinka wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.